Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Czy ta osoba odezwie się do Ciebie przez najbliższe pół roku? Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc może z Tobą rezonować, ale nie musi, więc dodałam to, co dodaję zawsze, taką informację dodatkową. Moi drodzy, powiedzcie sobie proszę właśnie to zdanie w myślach i Waszą osobę dopasujcie i wtedy wybierzcie jedną z opcji. Lewa karta, karta prawa, jedynka, dwójka. No dobrze, przechodzimy sobie do czerwonych krwinek. Ja zawsze właśnie tę kartę tak nazywam, bo ona mi się kojarzy z takim, nie wiem czy pamiętacie, niektórzy z Was na pewno pamiętają, jest taki serial dla dzieci, co prawda, ale bardzo mądry. Uważam, że bardzo dobrze jest zrobiony i bardzo takie treściwe informacje dla dzieci i dla nas również dorosłych można pozyskać. Było sobie życie. Było sobie życie, ten serial taki francuski dla dzieci i powiem szczerze, że właśnie te czerwone krwinki, które tam występowały, bardzo mi się kojarzą z tą, właśnie z tą kartą. Zawsze nazywam ją czerwone krwinki. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy w takim razie już od Waszej grupy. Wasze karty, bo ja już tutaj sobie w międzyczasie je odkryłam, to są Wasze karty. Karta gwiazdy i karta dwójki wody. Moi drodzy, przy tak dobrych kartach nie ma możliwości, żeby powiedzieć, że tego kontaktu nie będzie. Dlatego, że przede wszystkim jedno z Was ma bardzo dużą nadzieję na to, że tak się zadzieje. Albo też oboje macie nadzieję, że jeszcze ten kontakt jak gdyby będzie pozyskany na nowo. Zdecydowanie jest tutaj odpowiedź tak. Tak, ktoś się odezwie. Natomiast powiem Wam szczerze, że w niektórych przypadkach to możecie być Wy. Wy, którzy yy, zainicjujecie ten kontakt, z Waszej na przykład strony będzie działanie. To już nieważne, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, bo mamy równouprawnienie i tak naprawdę i kobieta może pierwsza wyciągnąć rękę, czy też wyciągnąć telefon, tak, żeby zadzwonić. No i też tradycyjnie mężczyzna. Natomiast powiem szczerze, że zdecydowanie tutaj jest powiedziane, że bardzo duże szanse, że ten kontakt będzie zainicjowany. Drugorzędna sprawa, z której strony, no ale z założenia pytamy, czy ta osoba się odezwie i w większości przypadków jest odpowiedź, że tak, ta osoba się odezwie. Moi drodzy, Przy dwójce wody to jesteście po prostu swoimi bratnimi duszami i tutaj nie ma co mówić, że tak nie jest, dlatego że dwójka wody jest kartą bratnich dusz, ale też osób, które mają ze sobą relację karmiczną. Czyli niektóre przypadki będą po prostu z, z tym się tutaj kojarzyły, że macie jeszcze nieprzepracowaną karmę, być może jesteście w trakcie jej przepracowywania i dlatego ten kontakt będzie zainicjowany ponownie, dlatego że też góra będzie jak gdyby w tym miała swój udział, bo karma musi być przepracowana. Więc moi drodzy, generalnie duże szanse na to, że tutaj naprawdę dojdzie do kontaktu, bo i karta gwiazdy, czyli tak jakby jeszcze dodatkowo to wasza relacja była chroniona. Jeżeli jest bratnio-duszowa, czy też karmiczna, no to może tak być rzeczywiście, że macie ochronę, dlatego że tego typu relacje zawsze mają ochronę, tak? Bo są to relacje dla wyższych celów, tak? Dla wznioślejszych, wyższych celów. Natomiast zdecydowanie tutaj ta osoba może być waszą bratnią duszą, możecie czuć do niej takie przywiązanie, tak? Takie, powiedziałabym, nienamacalne nieraz przywiązanie, bo to jest na poziomie energii. To jest coś, co jak gdyby ciężko w ogóle zidentyfikować, coś, co ciężko nazwać, no i zobaczyć, wiadomo. Natomiast zdecydowanie tutaj, jeżeli macie tę kartę dwójki wody przy gwieździe, to uważam, że może być to relacja karmiczna, relacja przeznaczeniowa tak zwana, tylko pamiętajcie, że przeznaczeniowa to nie znaczy docelowa. Przeznaczeniowa to taka, która musiała w naszym życiu mieć miejsce, bo taki był plan. Więc właśnie te tak zwane karmiczne, coś do odpracowania, jakaś lekcja do, do przyjęcia. Więc generalnie tutaj widzę mocną więź energetyczną między wami, która jak gdyby cały czas jest nierozerwana. I też widzę, że jest to relacja ważna dla, powiedziałabym, rozwoju i twojego, i tej drugiej osoby. Więc to nie jest taka błaha relacja, moi drodzy, ale na pewno będąc w niej to czujecie, tak? Jeżeli na przykład też tutaj przychodzisz na to czytanie i pytasz o tę osobę, no to znaczy, że ona jest w jakiś sposób dla ciebie ważna, tak? O byle kogo w cudzysłowie byś nie pytał, nie pytała. Więc tutaj no coś może być na rzeczy z tych rzeczy, co... Ojej, przepraszam, rzeczy, rzeczy. Coś może być na rzeczy tutaj z tych informacji, które Wam przekazałam. No dobrze, to była grupa numer jeden, więc tutaj możecie oczekiwać kontaktu, bądź yy, też możecie to Wy zainicjować ten kontakt, tak? No ale summa summarum kontakt będzie. Dobrze, przejdźmy do dwójki. Patrzymy teraz dwójkę, moi drodzy, jakie karty z kolei dwójka ma. Mag, siódemka ognia.
Moi drodzy, jedynka miała pier- pierwsza przekaz i miała bardzo dobry ten przekaz. Natomiast Wy macie tutaj, ja powiem tak, może dojść do kontaktu, jak najbardziej, ale, bo tutaj jest ale. Przede wszystkim karta maga mówi o tym, że jedna osoba będzie chciała zmanipulować drugą, albo po prostu oszukać, coś, że tak powiem, powiedzieć, co nie jest zgodne z prawdą. No, może tutaj ktoś chcieć kogoś przekabacić, ale w taki sposób manipulacyjny. To, to może być oszustwo, to może być podanie nieprawdziwej informacji. Więc powiedziałabym, że albo oboje będziecie sobą manipulować i będziecie sobie mówić nieprawdę przy tym kontakcie, albo ta osoba będzie miała taką taktykę, że ona jak gdyby podda się, ma-, y, będzie manipulowała tobą, żeby właśnie uzyskać w czasie tego kontaktu to, co chce uzyskać, tak? Każdy ten kontakt będzie zainicjowany z innych przyczyn. Natomiast, moi drodzy, nieładne są te karty, od razu powiem. Kontakt owszem, może być, ale przede wszystkim przychodzi manipulant, może być po prostu osoba, gdzie wiecie, że, że oszukuje, że już kiedyś miała takie sytuacje. Ja powiem tak, jeżeli już jesteś świadom, że ta osoba jest problematyczna bądź toksyczna, to jeżeli przy tym kontakcie pociągniesz dalej tę historię, to wracają te same energie z przeszłości. To samo, ten sam typ zachowania, te same, powiedziałabym, nawet podejścia, te same manipulacje, te same toksyczne sytuacje, tak? Natomiast siódemka ognia jeszcze mówi co innego, znaczy dodatkowo, tak? Nie mówię, że i co innego, tylko dodatkowo, że trzecie osoby są w to zamieszane. Więc albo ta osoba do ciebie przychodzi, jeżeli jest to mężczyzna, nawiązuje kontakt, ale y, zapomni ci powiedzieć, że ma żonę w, w domu, albo oszuka cię, że na przykład już się rozstał, albo tak naprawdę ma kogoś i nawet o tym nie powie, tak? Albo po prostu tutaj zamieszane są jeszcze w tę sytuację między wami osoby trzecie, które też mają tutaj dużo do powiedzenia. Czyli jakaś rola trzecich osób w tle, które są na tyle ważne, że ich energia jeszcze tutaj nam się pokazała w rozkładzie. To już nie muszą być te inne kobiety, ci inni mężczyźni. Owszem, mogą być, ale też mogą być to osoby, ja zawsze ich nazywam ciocie dobra rada, wujkowie dobra rada. Czyli na pewno wiecie, o co chodzi. Buntujący tą osobę albo mówiący jakieś nieprawidłowe informacje o was. Ja powiem tak, przy tym kontakcie nie ma czystej energii. Przy tym kontakcie ten kontakt grozi tym, że w momencie, kiedy się zainicjuje, to za jakiś czas od tego zainicjowania możecie wejść w totalny konflikt, siódemka ognia, czyli nie na długo by było dobrze w ten sposób. Jeżeli na przykład dziewczyna tutaj pyta o chłopaka, to kontakt może być, ale nie na długo będzie dobrze, bo później wchodzicie w siódemkę ognia, czyli powiedziałabym, że no to samo co było, albo ewentualnie kłótnie, konflikty, w ogóle problemy, separacje.
Plus karta maga. Pamiętajcie, że mag to jest manipulant numer jeden. To jest osoba, która doskonale umie manipulować ludźmi. Mało tego, jeżeli jest to ktoś z przeszłości, to ta osoba cię doskonale zna. I ona wtedy już wie, gdzie jest twój słaby punkt, jak macie podejść. Więc tym bardziej tutaj dla, tak, dla takiego manipulanta jesteś łatwym kąskiem, tym bardziej, że jeżeli cię zna. Więc moi drodzy, chyba że to wy jesteście, tak? Chyba że to wy będziecie tutaj przedstawiać ze swojej strony energię, która nie do końca jest moralna, nie do końca jest w ogóle taka, która powinna mieć miejsce, tak? Niskie pobudki, niskie poziomy energetyczne, niskowibracyjne zachowania. Więc zastanówcie się, tak? Czy to jesteście wy, czy to jest ta druga osoba, ale nie są czyste energie, nie są fajne energie. Na takich energiach, które tutaj z dwóch kart mi się pokazały, nic nie zbudujesz, nie ma w ogóle możliwości. Nie ma możliwości, tak jak w pierwszej grupie był, były bardzo fajne energie, bardzo takie pełne nadziei, takie y, energie tak zwane wyższe. Tak tutaj no to jest jeden wielki problem, bym powiedziała. Nikogo nie urażając, tak? I nie chodzi mi o ludzi, po prostu ja to tak podsumowałam. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.